Gdybyśmy zadali pytanie, czym dzisiaj jest geodezja, to tak, z jednej strony mamy tradycyjne podejście, takie zupełnie praktyczne, z jakim spotykamy się na co dzień, czyli pomiar działki, podział tej działki, budowa domu, wytyczanie osi budynku, sprawdzanie osi tego budynku, ale również w trakcie pomiarów autostrad, mostów, tuneli, kominów, wszędzie tam, gdzie jest budowa, tam na pewno będzie geodeta. Jest nawet takie powiedzenie, że geodeta wchodzi na budowę pierwszy i schodzi z niej ostatni. Ale to jest tylko jedna część naszego zawodu. Tak naprawdę dziś geodezja i kartografia jest dużo szersza. Kartografia oczywiście tradycyjnie kojarzyć nam się będzie z mapami i to jest prawidłowe skojarzenie, natomiast w dzisiejszym ujęciu mapy przekształciły się w pewnym sensie w bazy danych. Mamy tu bardzo głębokie wejście geoinformatyki i informatyki w geodezji. Jest to w tej chwili szeroka gałąź i ta informacja, która tradycyjnie zbierana była na mapie, w tej chwili gromadzona jest w bazach danych. I my oprócz tego, że dostajemy finalnie mapę, możemy analizować treść, która jest na tej mapie. Budowana jest baza, gromadzone są informacje na temat wszystkich obiektów, które znajdują się na tej mapie. Dzięki temu możemy zadać pytanie. Na przykład poproszę o wskazanie mi działki o określonej powierzchni w odległości nie większej od jeziora. Mogę zadać pytanie i poszukać miejsce, które jest dobrze nasłonecznione, albo spróbować znaleźć miejsce, które byłoby idealne pod postawienie wiatraków lub masztów telefonii komórkowych. Także przekierowaliśmy się od pokazywania tej informacji na badanie i wyszukiwanie informacji. I to jest zasadnicza zmiana naszego podejścia. Kolejną gałęzią w naszym zawodzie jest przetwarzanie danych z różnych sensorów. Dziś tak naprawdę możemy pozyskać dane z satelity, z samolotu, z drona, z łodzi podwodnej i wszystko zintegrować w jednym środowisku programowym. I to, co w tej chwili się dzieje na rynku i to, czego uczymy, to jest to, jak poradzić sobie z taką masą danych, jak to zintegrować, przefiltrować, żeby móc później uzyskać to, czego finalnie chcemy, czyli informacji na temat ukształtowania dna, na temat ukształtowania powierzchni. Możemy, mając model cyfrowy, model trójwymiarowy terenu, symulować różne zjawiska, na przykład powódź albo szukać dróg ewakuacji w przypadku pożaru. Także to ukierunkowanie informacji i praca geodety w naszym tradycyjnym pojęciu jest już tylko częścią tego, co robimy dzisiaj. Kształcimy w dwóch specjalnościach. Student wybiera specjalność na drugim roku studiów I na trzecim roku ma dodatkowy zestaw przedmiotów specjalistycznych. My specjalizujemy się w geoinformatyce i w hydrografii. Można powiedzieć, że geoinformatyka jest taką przyszłością geodezji, czyli to z jednej strony uczymy się zbierać dane, ale później staramy się oprogramować te dane, tak by można było je wykorzystać w smartfonie czy w tablecie. Natomiast jeśli chodzi o hydrografię, to jest ona naszą wizytówką. Jesteśmy świetnie wyposażeni, mamy bardzo dobrą bazę sprzętową, świetnych specjalistów. No i nasz program studiów ma w tej chwili najwyższą akredytację w Polsce, jeśli chodzi o specjalność hydrografia. Nasza geodezja, można powiedzieć, jest taka bardzo wszechstronna. Jesteśmy, patrząc pionowo, najbardziej rozciągnięci, bo pracujemy na danych zebranych z satelity, z samolotu, z powietrza. Mierzymy z ziemi i mierzymy też pod wodą. Także uczymy całego spektrum zbierania danych i przetwarzania. W procesie kształcenia, czyli bezpośrednio na zajęciach, korzystamy z tachimetrów elektronicznych, z odbiorników G P S, z dronów, wykonujemy nalot w praktyce, uczymy się zaplanować taki nalot, robimy pomiary punktów w terenie osnowy, które pozwalają nam później opracować zdjęcia zebrane z drona w trójwymiar, czyli mamy w pełnym trójwymiarze całą scenerię, możemy tam wykonywać wszelkiego rodzaju pomiary, symulacje, analizy. W tej chwili żadna inwestycja nie może być prowadzona bez geodezji, obojętnie czy to budowa dróg, autostrad czy mostów, jesteśmy wszędzie potrzebni. My dodatkowo rozszerzyliśmy tę specjalność o praktyczne kształcenie geoinformatyczne. Także dodatkowo oprócz tych pomiarów tradycyjnych wykonujemy skomplikowane analizy, przetwarzamy dane w trójwymiarze, zbieramy je między innymi skanerami laserowymi i wykorzystujemy te techniki również do tradycyjnych pomiarów geodezyjnych. To, co nas wyróżnia, to kształcenie praktyczne. Mamy rozszerzony sposób tego kształcenia, czyli z jednej strony studenci odbywają praktyki w firmach, ma to miejsce po drugim i po trzecim roku studiów, a z drugiej my zapewniamy własne praktyki, które odbywają się tuż po zakończeniu semestru letniego. Student wtedy przez tydzień na grupowych zajęciach terenowych, przez tydzień każdego dnia, przez cały dzień wykonuje pomiary i ćwiczy tę wiedzę w praktyce, którą zdobywał w trakcie danego roku akademickiego. Naszą mocną stroną jest kształcenie praktyczne. Oprócz standardowych praktyk, które studenci odbywają w firmach po drugim i po trzecim roku studiów, zapewniamy również praktyki po pierwszym, drugim i trzecim roku studiów w ramach zajęć tuż po sesji. Uczymy się wtedy od podstaw, czyli na początku tradycyjne pomiary geodezyjne, potem wchodzimy w zaawansowane technologie pomiarowe, takie jak tachimetria, G P S, drony i skanik laserowy, a na końcu przechodzimy po trzecim roku do pomiarów zaawansowanych, gdzie mierzymy między innymi nasz statek Nawigator dwadzieścia jeden.
Praktyki w zakładach pracy są obowiązkowe dla studentów i każdy student musi odbyć taką praktykę po drugim i po trzecim roku studiów. I oprócz tego są praktyki dodatkowe nasze, także poszerzyliśmy program kształcenia. Już od paru lat idziemy takim dualnym, rozszerzonym programem praktycznym.
Studiując na specjalności hydrografia, będziecie Państwo mieli możliwość odbycia dwóch praktyk na statku Nawigator dwadzieścia jeden, pełnomorskie pomiary i tam pomiary głębokości akwenu, i na jednostce Hydrograf dwadzieścia jeden, która jest małą jednostką dedykowaną akwenom płytkowodnym, jeziorom i rzekom, i wówczas też pomiary własnoręcznie będziecie Państwo realizowali.
Absolwenci naszego kierunku studiów mogą znaleźć pracę w firmach geodezyjnych, geoinformatycznych i hydrograficznych. W tej chwili żadna inwestycja nie może być prowadzona bez geodezji, obojętnie czy to budowa dróg, autostrad czy mostów, jesteśmy wszędzie potrzebni. Naszą pasją dzielimy się też ze studentami. Każdy ma możliwość przystąpienia do koła naukowego. W ramach kół naukowych testujemy eksperymentalnie najnowsze technologie, testujemy nasze rozwiązania, sprzęt, wszystko to, co udaje nam się wypracować jako naukowcom. Można powiedzieć, że naszymi pierwszymi testerami są nasi studenci.